O, o takie rzeczy to trzeba się naprawdę dogadywać, nie? Jak jest ten smoke, tak? To, co jest twoim zadaniem na tej misji Klara, nie? Jak masz tego smoke'a tutaj, Saju ci będzie palił.
Co? Ci?
Tutaj musisz spalić. dobrze, nie?
Tak mi się właśnie ta kurtka kojarzy.
Musisz tak spalić, żeby to się podpaliło, bo jak się odbije za mocno, to się ten smoke zgasi, nie?
Więc panowie, nie Sprzedam to! O!
No, no, no.
Halo?
Godzinę... Halo?
No. No.
Gramy za jakąś godzinę niecałą w Lola?
No.
Dobra.
No.
To się pierdol.
No i się pierdol. Frajer. Taka tam luźna gadka. <laughs> Można kur... kulturalnie się dogadać w pięć sekund na wspólne granie w grę komputerową?
Pomyśl, co Seagal zrobiłby na twoim miejscu.
Kurwa, ty jeba.
On to ugra jeszcze.
Ale jajca tej.
Ale legenda jebana.
Ja pierdolę.
Musiałem odkupić winy, bo się...
Kurwa. A Paula, po, Powak zablokował idealnie, żeby nie mógł nic
Na luzie tego ziomka, nie? Kurwa, ten za mną stoi. No, kurwa.
Nie, no nie mogę. Ładnie, Mati, ładnie.
No to dawaj, dawaj, dawaj. Oho.
Co?
Otwierać. No.
Tak ci wesoło?
Ej, właśnie, o co tu chodzi?
Bardzo mi wesoło.
Widziałem ten klip na TikTok, ale nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodziło. Może ktoś dać jakiś T L D R do tej sytuacji?
Otwierać. No.
Tak ci wesoło?
Bardzo mi wesoło dzisiaj, mam dobry humor.
no to się cieszę Bardzo, wiesz co, jesteś zajebisty gościu, kurwa.
Pan również.
No jeszcze, daj piątkę, kurwa, Wiesz co, kurwa, no takiego debila to dawno nie widziałem.
Szacunek, piąteczka. I wzajemnie, wszystkiego dobrego. Miłego wieczoru życzę.
Ja będę starego chłopa cisnął.
No ale o co chodzi? Dlaczego on przyszedł? To musiało być jakieś... Coś tam się musiało wydarzyć, że on przyszedł do tego auta, kurwa. No nie wiadomo, o co chodzi. Eee, dziękuję bardzo. Łogon Rex za szósty miesiąc. To on coś się przysrał, bo normalnie na parking zaparkował i nie miał chyba jak wyjechać czy coś, co? Cześć Wojaks. Elo Kowal. O, to jest dobre, to widziałem.
Piątkę chciał przybić, piątkę chciał przybić.
Jak piątkę, jak on chce kurwa sosu.
Nie, kurwa, ty debilu, sorry, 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 kurwa.
Jaki ty jesteś kurwa pusty.
Piątkę się zamieniła kurwa w serduszkę, nie?
Się kurwa śmiejecie, no ale dużo młodych może nie wie, jak się prezerwatywy używa i potem się stresują podczas zakładania pierwszy raz.
Kokle.
Kurwa, ja Kiedyś byłem na wyjeździe, kiedyś byłem na wyjeździe na, yy, na tym, gdzie to było?
Każdy się stresował.
W Chorwacji, w Splicie, na Ultra Music Festiwalu.
Cześć, Gąbka.
I na festiwalu poznałem taką koleżankę z Wrocławia. Obydwoje byliśmy podpici i tak dalej, no ale zaczęło nas do siebie ciągnąć. Zawinęła mnie na pokój.
Cześć Bukarek.
Yy, I co? No i kurwa tak się zestresowałem, że przez przypadek miałem te dureksy performance, te ze znieczulaczem, kurwa, żeby się tak za szybko, kurwa, nie ten, nie sfajdolić. I tak się zestresowałem, że na lewą stronę ją założyłem i zamiast znieczulić siebie, to ją znieczuliłem. I biedna nie mogła dojść.
Tak działa?
No, także kurwa lepiej, lepiej kurwa, le, le, lepiej potrenować kurwa, nie? Żeby potem nie było takich sytuacji.
Jest zawsze taktyka, ja zawsze sprawdzam, czy się dobrze rozwija, tak biorę w palce i czy się dobrze rozwija. Jak się dobrze rozwija, to wiem zawsze, że jest w dobrą stronę.
Nie strzelił! <laughs> Ja pierdolę, nie strzelił, kurwa mać, on by go zabił, ty! Nie nacisnął chyba, kurwa. Ja pierdolę, nie mogę, jaki, jak, jakie kurwa, jakie dogrywki, człowieku.
Cześć, Striker.
O, w mordę jeża, ty.
No, Durex Performance, kurwa, wykręcik.
Ale nie no,
Co ty w szafie śpisz?
Może byś zaprosił największego gita w Polsce Maćka Włodarskiego, długo go nie było z tobą.
Cześć, Kiepczyk.
Ale on nie ma czasu, kurwa, Maciek.
Kurwa, zapraszałem go na coś ostatnio, powiedział mi, że ma fabułkę w R P i żebym się pierdolił, bo już mnie nie potrzebuje.
Ty, jeszcze, jeszcze, dostał, jeszcze ponoć bana dostał za low R P.
Ja powiedziałem, no dobra, stary, luz.
Dostał bana za low R P, kurwa, i teraz by wrócił chętnie na
Tak?
Dobra, ten.
I dlatego ci dostał
Mogę ci nagrać, jak szczekam i mogę...
Są... O, tu jest coś nowego.
Kryjomu piszą do lasek, ej, mogę ci szczekać, mogę ci nagrać, jak szczekam i mogę...
Są tacy ludzie?
Ej, możesz mnie poniżać. Ja mam bardzo dużo takich
No, to Czapa pisał akurat, kurwa.
wiadomości.
Cześć, Bubik.
Aruś dla ciebie zaszczeka na streamie?
Antek, kurwa, na pewno sobno do chuja.
To bym chciała.
Ruff. Oczywiście.
Ja ostatnio dałam buziaka, no. Fajne, jakby ktoś tak dla mnie zaszczekał.
Nie, to jest...
Czekajcie, nie wiem,
Ej, nie, ona się znęca nade mną.
Siema, Pasza, dostałem Co myślisz o tym zawodzie jako pierwszy?
No i po chuj to robiłeś, Fieduk?
Ciemny Cygan, bardzo ci gratuluję, myślę, że to będzie naprawdę mocna praca, spodziewaj się naprawdę zapierdolu ostrego, ale ziomeczku, bardzo ci szanuję, że to nie są kurwa żadne OnlyFansy, ani niebieskie platformy, ani nie jesteś jakimś pimpem, ani innym kurwa wynalazkiem w tych czasach.
Cieszy mi.
Także mój drogi, good luck, have fun od Papito. Pozdrawiam. Szacuneczek.
Może coś zepsute ja mam kofin faktycznie z tym.
Szacuneczek.
Raz mi zabiłeś źle nisko.
Nie!
Tak. Leży przybo.
Pod szyby, szyby.
Preszuję pod kabel.
Pączki jest, wiesz?
Jest jeden, skrócił kwadrat.
Trzeba za niedługo będzie jak Mario, że do każdej streamerki pisze.
Sześć pięciu.
Do, do, a który, kto, według pani, kto według pani zdobył dzisiaj Kasprowy Wierch?
Kto, który
On i kto dalej?
Jeszcze dwie osoby.
Ty to na pewno nie.
Um, już
Elo, Kubuś.
Ja
Oj,
Flashuję wam. Boom.
Ale kiera.
Plecy!
Boiler, boiler.
Jaka kurwa zadyma, ja jebę.
Oj, chujowo uderzył. Ja raz pierdolnąłem i wszystkie wypadły wtedy, nie, wiem, jak to jest możliwe.
nie, nie, umiał, nie umiałbym się przełamać jakoś, jak nie umiem, nie umiem sobie wyobrazić, że dzwonię na kurwę i żeby ona przyjechała i co, i przyjeżdża mi do chaty i się robi, i co bym miał zrobić? Takie tak niezręcznie, kurwa, bo tak od razu co, od razu przejść do rzeczy? Że co, ona przy... Kurwa, nie byłem nigdy na kurwach, nigdy nie korzystałem z usługi kurwy, tak żeby płacić.
Dziwna akcja.
No mia miałem jedną w domu, no ale...
Ej, dzięki za siedem miesięcy.
no to jest inna sprawa, bo ja nie wiedziałem o tym jakby, nie? Ale tak, żeby kurwa zamówić, no to...
Subskrypcji.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem. Kurwa, buraka bym chyba spalił. Musiałbym się, nie wiem, najebać musiałbym, musiałbym być wypity, kurwa, żeby się nie wstydzić. Ja musiałbym się Treli zapytać, kurwa. Jak to się robi. Że co, no dzwonisz i, i, i co, że dzień dobry, ja chciałbym panią zamówić do domu. I, i ona przyjeżdża i, i co? I co, ona od razu zaczyna się rozbierać i mówi, dawaj mi tego kurwa rycerza?
Ja pierdolę.
Oszukałeś Zaufajmy sobie teraz. Ale oszukałeś mnie w chuj. Dobra, zaufajmy sobie, przestań, kurwa, było minęło. Pamiętasz, pięćset iks pożałowałeś?
Pierdol się.
Teraz jesteśmy na zero.
No, ale mnie już karma za to dopadła, ty widzisz, kurwa, jak wygląda mój...
Dajmy sobie zielone, daję- daję zielone, daj... <laughs> Widzę. Notatnik, ej, dałem zielone, serio, Remek, jest zielone, serio, serio.
Ja dałem czerwone, ja dałem czerwone.
No, to spierdalaj, to
No, Spierdalaj.
Czemu kurwa bejtujesz, byku, no? Ja wiem, że grasz pod staty, ale kurwa, no bez przesady, chłopie. Jak mówimy wszyscy, to wszyscy.
Czemu ty jesteś na midzie, kurwa?
No bo ja kurwa domykam tą całą akcję od mida, no co ty taki jesteś dziwny?
Kurwa, jeszcze fraga nie zrobiłeś od domykania.
<laughs> Co ty pierdolisz teraz w ogóle? Dobra, z tobą, kurwa, bejterze jebany.
No gdzie Log Rider, że to jest y, na dwójkę, Madzia? To nie ma sensu przecież.
Leży, dobra,
Ej, las B! Las B!
Las jest B?
Nie! Gdzie?
B.
Gdzie kurwa na tym B? Przecież wiem, że jest B!
Brama!
Brama.
Afera. Kurwa! Nie wiem, te dziady grają na jakichś takich settingsach, kurwa, że mi chuj wylezie, nie? Kurwa, szesnaście na dziewięć ustawione, ku- jakiś e, ten na środku, kurwa, ta broń pierdolona, nie wiadomo co chodzi, celownik kropka, chuj wie!
Nie no kurwa mać.
Seksualną kurwo jebana pozycję. No to najbardziej lubię, jak mnie na ancjencie z rampy wychodzą i mnie ruchają w dupę i nie umiem nic zabić.
To się akurat często zdarza.
I morda, morda kondon.
No ty nie dasz tak, bo ty wchowałeś za każdym razem.
No jak kurwa za każdym razem?
Dla ciebie te punkty i to wszystko to jest ważniejsze.
Dobra, na rogale, na, ro na rogale daję, da, daję zielone.
Dobra, dobra.
Halo.
No, i co teraz? Co? Co się śmiejesz?
O kurwa. Ma defa. Ja
I chuj rozbroił. Ej, kurwa, jak mnie nos swędzi. Nie wiem, o co chodzi.
Dostrzeli smoka Red Room i dwa flesze na wejście?
Mhm.
Ja mi lecę.